Siema, moi drodzy widzowie. Dzisiaj jestem w Football Simulator i powiem wam szczerze, że pierwszy raz coś takiego aż widzę, w sumie przypomina trochę FIFA. I jest coś takiego, że startujemy nową grę, bo oczywiście tworzymy postać i będziemy playerem. Będziemy tworzyć życie playera i możemy wybrać nasze nacjo- nationality, nie chcę z Turcji. Zobaczmy, co tu jest. Jest Polska nawet. Mm. Tak, nieliczne grono. A tutaj jednak my jesteśmy. No wybierzmy sobie po prostu Polskę, tak? E, name to weźmiemy sobie Brian. A dlaczego nie? Coming soon. Kre Aha, że będziemy mogli stworzyć swoją e, tą. O kurde, to idziemy do Hiszpanii. Ja chcę grać w Hiszpanii. Jest Superliga. La Superliga, okej, może być. Position mamy shooting, dribbling and technique. Tutaj mamy dać skille naszej postaci. Shooting, dribbling na pewno. No i myślę, że tak będzie git. Możemy wybrać, aha, trzy, tutaj e, mamy trzy kluby i możemy wybrać, do którego tutaj e, pójdziemy. I mamy trzy i sześć, no oni dają trzy i sześć salary, więc e, tak, zatwierdzimy sobie, że idziemy do nich. Mamy tą konferencję. To jest życie futbolisty. How will the freedom the coach gives you allowed a make difference? Okej, mamy tutaj nasze pytanie. Oczywiście wszystko jest po angielsku, bo nie ma polskiego języka, także sobie od razu to zrobimy. I tutaj em, to będzie. Pytają nas o swobodę, jaką nam dał, e, żeby dokonać zmiany. I tutaj mamy pierwsze, że trener nam ufa, daje pełną swobodę na boisku, w końcu e, są tam naj- jest najlepszy. I tu bez względu na to, ile swobody dać trener, zawsze będę dawał z siebie wszystko. E, To ja będę miał znaczenie na boisku, a oni powinni o tym wiedzieć. Także to. Mamy minus na coach plus fame. Następne pytanie mamy i pytają nas, czy twoi fani wobec ciebie mają wysokie oczekiwania? Jaką wiadomość chciałbyś przekazać? I tak, zawsze będę dawał się wszystko na boisku, dzięki wsparciu będę jeszcze silniejszy, będziemy razem odnosić wielkie sukcesy, a tu mamy oczekiwania. Mogą być wysokie, ale jestem tutaj, bo to moje miejsce. Moim zadaniem jest zrobić różnicę na boisku, a oni zobaczą, dlaczego tu jestem. No to weźmiemy pierwszy, plus dwa dla fanu, a minus dla teamu.
E, Kolejne mamy tutaj, e, mamy e, pytanie o motywację, co zmotywowało nas, e, żeby tutaj w sumie dołączyć do tego zespołu. No i pierwsze mamy, e, ten klub e, ma ambitne cele i jestem tutaj, by tworzyć historię, a drugi mamy, zanim tu przyjechałem, rozmawiam z wieloma klubami, ale szczerze mówiąc atmosfera panująca w tym miejscu i energia e, w tym mieście zrobiły duże wrażenia. Słyszałem też, że panuje tu miła atmosfera. No i super. Minus jeden media. No i super. Mamy kolejne pytanie e, dotyczące, jak inwestycje prezydent, prezydenta w drużynę świadczą o tobie, czyli mm, tego gościa, co nas ściągnął. No i mamy inwestycje prezydenta, wzmocniły nasz zespół, e, on jest tutaj, żeby wyciągnąć ich na szczyt, a w kolejnym mamy inwestycje są duże, ale ja się dostosowuję, e, w sensie mm, się dostosowuję do tego, co otrzymuję. Mamy kolejne pytanie, możemy to w ogóle skipnąć też. Kolejne pytanie, Jezus, jest długie. I tutaj mamy, e, że mm, przede mną grali różni tam zawodnicy i czy dam sprostać temu zadaniu radę, a na, napisane jest tutaj, że jeśli gracz, o którym mówisz, nie spełni oczekiwań, strzeli trzydzieści goli, być może źle rozumieją piłkę i że on jest gotowy na to, a tutaj dam z siebie wszystko, więc dam z siebie wszystko. Boże, skończyliśmy już te pytania, przechodzimy dalej. Okej, biją mi teraz brawa, będziemy podpisywać kontrakt. Okej, mamy The Sport. Mm, mamy tutaj win to man, motywy i mamy w ogóle, możemy nim chodzić. Wow. Tutaj mamy normalnie gotowanie pewnie, jakieś tam, dribbling, jedzenie, ej, mamy całe wszystko. To tutaj, dobra, tutaj mamy food. O, robi się jedzenie. Okej. Tu mamy ubikację, czyli możemy wziąć showera. Takie normalne życie. Przypomina mi trochę e, ten, tutaj mamy powiadomienia, nie mamy nic, tam jedzenie, tutaj musimy się odlać, czyli wszystko posprawdzam od A do Z. Kolejne mamy umyć ręce i buzię, zadowolenie, mamy głód siedemdziesiąt pięć, energię, mamy pranie, tego się nie da. Tutaj co jest? A tu wychodzimy, a tutaj? To jest nasza sypialnia, ok. Nasze jedzenie jest ready, więc zjemy to jedzenie, żeby miał na fulla. Okej. Okay. Zobaczyć jeszcze tutaj coś mogę, co tu jest? Tu jest muzyka, tu są książki, tu mogę włączyć? Woohoo! Wow, mogę sobie posiedzieć i wychillować, nie?
Woohoo! Dobra, wstajemy. Super! Magazyn, Vogue. Okej, teraz wychodzimy. Dobra, zobaczmy. Całe mieszkanie pozwiedzaliśmy. Tutaj mamy siedzenie. Tu mamy co? Exit to map. Tu mamy co? Tu mamy, że moglibyśmy tu wyjechać? Git Road, flip, handle, radian. Okej, charakter. Okej, collection, season. Mamy przejrzenie wszystkiego. Tu mamy phone. Aha, zablokowane. Why? Czemu mapa jest zablokowana? Tab, menu, and press. Aha, and select decoration. No dobra. Mamy place a T V, okej. Kupimy taki za tysioka. Ender place. Place the coffee machine. Okej, oczywiście. Lepsze takie. pięćdziesiąt trzy tysiące mamy, nice. Exit mode decoration, dobra. Okej, phone. Możemy już leave? Możemy. I mamy mapę. Wow. Hmm. Jesteśmy tutaj. Idziemy kupić telefon. Dzień dobry. Okej. Mamy telefon jakiś. Tam mamy. Dobra, teraz exit the store. Czyli wychodzimy tutaj. I teraz co? Back to home. Ok. Go to your bed and sleep. Idziemy do łóżka i śpimy. Ok. No to śpimy. Następnie mamy... Musimy zobaczyć, skąd ten odgłos dochodzi. Aha, tu ktoś przyszedł. Cześć. Rory. Okej. Use dot... Aha, wszystko musimy teraz use it. Kawa niech będzie. Dobra, to idziemy od razu use the to toilet. No problemo. E, musimy fridge, czyli użyć lodówki. Food się robi. A coffee, food. Może byś zmienił, co? Bo do dupy tak. Jakiś horror oglądamy. Masakra. Dobra. Wychodzimy. Teraz bierzemy kawkę. Wypijemy kawkę. No ale ciekawe.
Ciekawie to wygląda, nie, nie powiem, bardzo mi się... Bardzo mnie zaintrygowało. Myślałam, że to będzie coś do dupy, bo to wiecie, angielski, te sprawy, nie lubię po angielsku. Chociaż wiecie, umiem angielski, ale nie umiem. Dobra, mamy... Aha, tu mamy, teraz będziemy grać. O, będziemy strzelać. Shooting. Okej, jak to się shooting? Okej, start. Mamy próbę. Okej. Power. Okej, może się uda, co? O, tak, okej. Uhu! I tu power też leci. A ile mam e, tego? O, missed. Ile ja mam ten? O, lolol. Zrobić. O kurde. O, oho. Stówka, pięknie. Trenujemy. O, tu też missed. Dobra, chociaż żeby te y, trzy, te. Żeby było trzysta, nie? O! To będzie czterysta. O! Hop, czterysta mamy. Jeszcze raz. O, missed. Dobra, mamy czterysta punktów. I poszła energia. Teraz tak, mamy iść ćwiczyć tutaj technikę. Kurde. A pierwszy mecz, ja chcę zagrać mecz. Ja chcę już zagrać mecz, także ten, ten tutaj demo, to demo będzie teraz, moi drodzy, długie. No nie da się tak. Nie da się tak. O Jezus. O, nie da się tak nad, nad nimi. No kurde. O. No ale missed. O, poszło. No, też nie. Tak trochę. O, pięknie. Ulala, ale to idzie. Nie, nie ciula. A spin, jeszcze jest spin, o matko. Ojeju. Mamy.
Dużo missed jest. Dobra, mam trzysta dziesięć. Go celebrate to bar. Gdzie jest bar? A, tab muszę. Time skip. Okej. Okej, muszę to przesunąć. Teraz mamy iść do baru. Zobaczymy, co się tam będzie działo. Siema. Pogadajmy z nim. Tu jest ten nasz trener. Tu mamy exactly having the some food. Dobra. Tu mamy radę, żeby się zabawić, czy coś takiego. No to tutaj. A. Tutaj mamy babeczkę. O. Tutaj z nią rozmawiamy, czyli pewnie jakieś takie szmery, bajery. Matko. Uuu. Enjoying the game, my mass energy and active. Okay. Ej. What the fuck? Ej, można z nimi rozmawiać, czyli w sumie takie pewnie łapiemy jakiś tam kontakt większy. Hello, I didn't want, I'm passionate, the supporting. Tutaj po prostu odpowiadam, tak żeby odpowiadać. Dobra, co mamy? Take a selfie. Camera, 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 halo. Jak mam? O, tu. Nasz gracz. Wygląda jak Chińczyk. Okej. Wracamy do domu. Do domu musimy wrócić i skipnąć. E, w sensie idź, iść e, spać. Hmm. N, co tam jest? You feel arrested. Okej. Tutaj musimy jedzenie jakieś. Nie, jedzenie jest spoko. Toaleta? Też spoko. No to idziemy. Go to gym. No, gym, tu jest gym. E, jak zrobię po polsku, będzie lepiej, wiadomo, będzie. Wow! I tu parę ludzi jest. Dobra, idziemy. Easy. Normal. A, easy. I co? I jak mamy to biegać? A D, A D, aha. To tak szybko. Zobaczcie sobie, combo jest. Uhuhu. Będzie słychać klikanie. A D, A D, A D.
Dwa, trzy to chyba max comba. Matko boska. Powiem wam, że jest to ciężkie, żeby tak napierdzielać palcami, nie? O nie, trzydzieści dwa było. Uhuhu. Ale nam się to ładuje, zajebiście, team, dawaj. O, tylko dwa chyba. No, udało nam się ile? sto dwadzieścia. Nice. Nice. I teraz co? Już, aha, okej. Idę ciężary. I co, też A D? O kurwa. A D, A D, A D, A D. Uuu. Może to trzeba się naprawdę skupiać na tym, co się robi, nie? O kurde, to, to już jest, tutaj już jest ciężej, powiem wam. O kurde. Uwierzcie, to się ciężko tak palcami napierdzielać. O, sześćdziesiąt siedem. Rekord. Następnie idziemy znowu, będziemy palce napierdzielać. Masakra. Na skakance! Ja sobie muszę klawiaturę przybliżyć. O nie. Aha! Okej. Okej. No, tu trzeba się skupić, ale powiem wam, że sama grywalność gierki, no moim zdaniem bomba. Nie wiem jak wy, ale uważam, że sztos. Boże, coraz szybciej, ja nie widzę na oczy. Uhu. Nie wiem jak to tam leci, bo skupiam się na tym. Ile? pięćdziesiąt osiem, brakło mi dwóch. Hmm, no cóż. Trudno. Tak. I co? Mamy partner, mamy season i w ogóle. Dobra, go to shower. Idziemy. Do showera. Tutaj, do męskiej szatni. Naprawdę wygląda to dobrze. Ja się nie mogę zachwycić w ogóle.
Ja uważałam, że naprawdę będzie to shit. Ale to nie jest shit, dobra. Mamy. Dribbling. Gol! I fajnie. Aha, dobra. Teraz mamy to. No co, i strzelamy? O kurde. O, missed. Okej, ale nie mogę ruszyć ręką. Uhu, prawie. Jeszcze raz. Ej, no sztos to jest. Mamy gol. Press button to right moment, okej. Okej, dribbling, czyli wszystko robimy za pomocą mist. Ale przecież dobrze było. Myszki. Teraz muszę tutaj. No nie. No nie, muszę trafić. Czyli przechodzimy to kolejny raz. O nie. Ej, przecież było dobrze. Teraz. Okej. No. Awesome. The boost, smart training. Okej, mamy to. Czyli co? Czyli skończyliśmy i teraz co? Pewnie do domu mamy iść, tak? Tutaj? Jesteśmy zmęczeni czy coś? O, co to jest? Jakaś karta, Natasza, collect. Aha, czyli jakieś karty mamy. Tutaj tab mamy, mamy phone. Zobaczmy nasze... Yes, sun, phone. zero siedemset czy coś takiego. Okej, czyli możemy jeszcze coś zobaczyć. Na przykład możemy iść na gimnastykę, ale mamy, mamy kasyno. Aha, tu jest zablokowane, tu jest zablokowane, tutaj też. Tu będzie dopiero można. Siłownia, tu early access. Czyli w sumie to wszystko, więc moi drodzy, no powiem wam, że spoko to wygląda. I mam nadzieję, że, e, że naprawdę ta gierka się jeszcze bardziej rozwinie i będziemy mogli w nią grać i że nie będzie kosztować milionów, bo jak wiecie, potrafią gierki kosztować miliony. Są tu pewnie... O! No i tutaj mamy kolejny dzień i wybieramy, co my sobie robimy. Nie mam żadnego meczu, ani nic nam tam nie chcą robić. Także zobaczmy jeszcze tutaj. Kontrakt oczywiście. Mamy mieć trzydzieści goli i takie tam. Także dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Mi tak. Cześć i pa.